Dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, Pilne. Szanowni Państwo, opowiem Państwu o tym, jak chciano mi zrobić krzywdę. Nie wiem, jaką krzywdę, nie, nie przesądzam tego, co chciano mi zrobić, natomiast coś chciano mi zrobić. E, opowiem Państwu o trzech dniach e, ostatnich z mojego życia, od piątku przez sobotę i przez niedzielę. No więc, Szanowni Państwo, jak pamiętacie Państwo, <clears throat> jest ta słynna sprawa paczki porzuconej y, przez y, jakiegoś człowieka, którego, który został sfilmowany. Y, Pan minister Siemoniak był uprzejmy mnie wyśmiać, ja zgłosiłem sprawę do y, sądu, do prokuratury, bo do sądu złożyłem oczywiście pozew o, o zniesławienie i złożyłem również sprawę karną <clears throat> przeciwko panu ministrowi Siemoniakowi. Tę sprawę Państwo znacie. I wyobraźcie sobie Państwo, że zaczynamy od piątku. W piątek podczas nagrywania materiałów, no tak się często zdarza, został wyłączony prąd. Uruchomiony został agregat prądotwórczy i szanowni Państwo, ten, w tym agregacie świeciła się kontrolka, że on się przegrzewa i został wyłączony mniej więcej po, po pół godzinie. Prądu dalej nie było, ale wezwany został serwis i człowiek z serwisu zauważył, ja zdjęcie, mam dokumentację tego, że taki rynnie jak gdyby, no bo to jest taka techniczna rynna, w ogóle nie, nie związana z miejscem, gdzie, gdzie jest paliwo, jest kilka litrów paliwa. Nie wiadomo skąd. Po drugiej stronie, zupełnie w innym miejscu jest wlew paliwa. To paliwo zostało wypompowane. Gdyby tam była jakaś dziura, czy jakieś, nie wiem, konstrukcyjne miejsce, w którym <clears throat> to paliwo mogłoby tam naciec, to, szanowni Państwo, niewątpliwie ono by z powrotem tam weszło ze zbiornika. Nie ma czegoś takiego. Paliwo już tam więcej nie naciekło i w sobotę <clears throat> po tym wszystkim, oczywiście to dalej wyjaśniam, sprawdzam monitoring, kto mógł tutaj wejść i w sobotę po tym wszystkim nagle, szanowni Państwo, otrzymałem taką informację. To było w sobotę około godziny dwudziestej, dokładnie o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści trzy. Umieram.
Leżę w ciężarówce i czuję, że to są ostatnie moje sekundy życia. Jestem w Warszawie, otrułem się. To moja już trzydziesta próba samobójcza. Nie wiem, kilka minut życia mi zostało. Wie pan co? Może pan mi pomoże. Nie jestem w stanie ruszyć. Nie jestem w stanie się ruszyć, leżę na łóżku. To chyba zawał, ale nie jestem w stanie się ruszyć nawet. Telefon mi nie działa. Dlaczego na łóżku? Mnie coś dziwiło, ale to ten człowiek był w ciężarówce, czyli no tam to łóżko jest. To chyba zawał. Nie jestem w stanie ruszyć. Nawet telefon mi nie działa, chociaż pan będzie mógł się dodzwonić. Dokładnie tak. Tu jest podany numer telefonu. Nie mogę ruszyć ręką. I odpisałem, co się dzieje, gdzie pan jest. Wobec tego ten człowiek przysłał mi jedną mapkę, o taką, widzicie państwo, jedną mapkę. Przesłał mi drugą mapkę z koordynatami dokładnymi, a za chwilę przysłał mi informację dźwiękową oraz filmik. Ta informacja dźwiękowa brzmi tak.
Jeśli jest. O Jezu. Tylko niech pan wezwie służby, samemu proszę nie jechać, ale nie wiem, czy żyje. O, oj, zawał. Wie pan co? O, o, jakbym nie przeżył. To, to rodziny panie. O, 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 o. O, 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 e, a, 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 wie pan, panie Tomaszu, chciałbym, żeby to o, pan, o, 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 o. Jak tyle do powiedzenia, nie jestem w stanie powiedzieć nic. O, o, drzwi otwarte są od ciężarówki. O, a, cio, o,
Koniec. Szanowni Państwo, tak. Dalej jest filmik. Ja zadzwoniłem, ten człowiek chciał sprowokować, żebym ja do niego zadzwonił i z nim rozmawiał. Nie rozmawiałem, zadzwoniłem od razu pod numer sto dwanaście. Dokładnie wytłumaczyłem to, świetnie mnie przyjęto. Powiedziałem, jakie są koordynaty.
E, później zadzwonił jeszcze pan doktor, pytając się o szczegóły. E, nie pojechałem, nic nie zrobiłem oczywiście. Wiecie Państwo, dlaczego Państwu powiem, że dlaczego to wydaje się dziwne, bo Państwu powiem zaraz o kolejnych wydarzeniach. Pamiętacie, to jest agregat piątek, to jest sobota. Yy, I później ten pan napisał tak. Pomogło mi, dziękuję. Był pan pierwszą osobą, która mi przyszła do głowy. Przedawkowałem amfetaminę, wie pan sprawa, pan szanowny, nie jechałem, tylko pauzowałem, nie jestem mordercą z alkoholem, sobie poradziłem z hazardem, a tutaj od dwunastego roku życia co jakiś czas mi siada psychika, przepraszam za kłopot, jeszcze raz dziękuję, gdyby nie pan. Dobra, okej. Okay. No widzę, że ten pan jest z Lublina, tam od pani prokurator Siwiec, delegatury, która mnie tak bardzo lubi, ale to y, traktuję to bardzo, bardzo spokojnie. Bardzo pan, pan chciał ze mną rozmawiać. Wiecie Państwo, w rozmowie mogą otrzymać różne informacje, ja tylko nie mówię, tylko Państwu mówię, jak to wygląda, że słuchaj, na przykład, wiesz, mam twoich znajomych z więzienia, znam, wiesz, a ja tutaj mam mnóstwo pieniędzy, wiesz, i jak ja zawołam kogoś innego, to na przykład te pieniądze zginą, nie mogę tego zrobić, przyjedź. No oczywiście nie rozmawiałem, przekazałem wszystko służbom. Ja Państwu tylko to tłumaczę, żebyście mieli informacje. I, szanowni Państwo, w sobotę, nie, przepraszam, w niedzielę, wczoraj, kiedy jechałem e, wieczorem koło godziny dziewiętnastej na odcinku pomiędzy, tak jak wiecie Państwo, jak jest McDonald's, jak się jedzie w kierunku Łomianek, w kierunku Nowego Dworu Ma- e, Mazowieckiego, tam jak się minie już ten radar po lewej stronie, jest cały czas taki las, prawda? Ten, ten las młociński i tam nagle zwariował mi samochód. Tak, ten samochód mi zwariował, tam zaczęły się wyświetlać wszystkie kontrolki, między innymi skrzynia biegów, A B S i, i te wszystkie inne rzeczy. Ja mam z tego filmik, puściłem go na X-ie i nie stanąłem tam przy tym lesie, tylko tak jak mogłem tym samochodem dojechałem najpierw w jedno miejsce w Łomiankach, powiedziałem tam jednej osobie, co się, co się dzieje, a później pojechałem pod dom, gdzie przebywam. I stanąłem tam pod bramą. Ta brama się dosyć, ma taki cykl otwierania, otwierała się. W tym czasie też jest tego filmik, ja pokazałem mi zdjęcia. Niezwykle szybko, z daleka zobaczyłem zbliżający się biały samochód.
Biały samochód przejechał obok mnie i stanął tak, celując w kierunku mojej bramy. To znaczy, jak ja wjechałem, stanąłem tak, żeby uniemożliwić mu wjazd do tej bramy, do środka i byłem przygotowany na to, że jak będzie chciał tu wjeżdżać, bo tak to wyglądało, na posesję, to ja nie pozwolę wjechać, mojego samochodu użyję jako obrony. Tak, i wiecie Państwo, sytuacja niezwykle dziwna, bo ja sam w domu, ten samochód po tych wszystkich wydarzeniach, który próbuje wjeżdżać, to już kolejne działanie, które się wokół mnie, wokół mnie dzieje. Brama się mm, zamknęła, tamten samochód zniknął. Nie wiem, może jest tak, jak mówi pan minister Siemoniak, że jestem przewrażliwiony, a może nawet tak jak uważa, że może mi siada psychika. Przecież jak pamiętacie Państwo, w Radio Rebeliant, kiedy opowiedziałem, e, przepraszam, w Radio Rebeliant, e, doszedł do wniosku, że nakłamał, że ja mogę się zgłosić na policję w związku z tą paczką, już mogłem to zawiadomić, a ja zawiadomiłem policję, policja nie zareagowała. E, I teraz sprawa jest w prokuraturze. Tak, no prokuratura dalej tego nie może zrobić, bo prokuratura krajowa przerzuciła pił, piłeczkę do prokuratury e, żoliborskiej. Nic się w dalszym ciągu nie dzieje. Wystarczy ustalić tego człowieka, który podrzucił tę paczkę. I tutaj ja mam więcej materiałów z inwigilacji mnie. I wiecie Państwo, nie wiem, co, co chciano zrobić. Te sytuacje są, nie wiem, takie, łagodnie mówiąc, niestandardowe. Ja nie panikuję, natomiast w świetle tych wszystkich wydarzeń, to znaczy zatrzymania pana komendanta Maja, którego no de facto ja pierwszy wyświetliłem w dwa tysiące szesnastym roku na podstawie moich działań, pan komendant Maj został pozbawiony stanowiska, później pan wiceminister Zieliński, później wcześniej zatrzymanie tego wyższego oficera C B S P, pana Przemysława, człowieka związanego z Wąsikiem, znalezienie przez nas niezwykle ważnej, ważnej informacji i dowodów na to, że zwerbowano moje, moją obrończynię, płacono jej bardzo duże pieniądze. Ostatnia faktura była czterdzieści, znaczy nie ostatnia, tylko ta faktura taka największa, już miesiąc po moim aresztowaniu była czterdzieści dziewięć tysięcy złotych. Wiecie Państwo, te wszystkie informacje, te wszystkie rzeczy, te nadal te śledzenie mnie, Janka, a także dwóch funkcjonariuszy, byłych funkcjonariuszy C B A, czyli Jacka Stawickiego i Pawła Rafalskiego, którzy zrobili zdjęcia tej obserwacji, tak samo. Oni mieli zresztą swój wywiad w Onecie, tym zainteresował się pan minister Bodnar. To są wszystko takie, jak widzicie Państwo, przypadkowe przypadki. Ja mówię to Państwu, bo niewątpliwie również to, że odeszła pani Kwiatkowska-Gurdak, która była promowana przez pana Zbigniewa N., byłego komendanta głównego policji, e, wiecie Państwo, no przez rok była, czy dłużej była szefową tej najważniejszej służby, która mogła tutaj wszystko, miała najważniejsze śledztwa. Pan Zbigniew M. za to został aresztowany na trzy miesiące, że działał według tych podejrzeń w grupie przestępczej, działał na szkodę wymiaru sprawiedliwości, chcieli odsunąć panią prokurator od sprawy, czyli od dwa tysiące szesnastego roku nic się nie zmieniło, a te, te jego zarzuty są za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, czyli jeszcze znowu zrobili swój comeback. Pamięta, pamiętacie Państwo, że tam jest oczywiście ten przestępca, którego wsadziłem do więzienia, ten szef największej grupy przestępczej vatowskiej, wyłudzającej V A T na paliwach, Paweł K. Jego wspólnik to Marcin Boś, człowiek, który twierdzi, że jest świetnie zaznajomiony, zna się z Ernestem Bejdą, byłym szefem C B A. Te materiały też tam były. Ten człowiek uciekł i znalazł się w Kaliningradzie. Przez długi czas list gończy za tym człowiekiem był listem gończym bez zdjęcia. Ja przekazuję Państwu tak po prostu ten, te suche te informacje bez komentarza. I mam pytanie do pana Siemoniaka, do pana Dobrzyńskiego, czy będziecie uprzejmi sprawdzić, kto za mną chodzi, wy wiecie, kto za mną chodzi, albo spowodować, żeby ci ludzie przestali chodzić, albo ewentualnie, <clears throat> żeby tę sprawę mogła wyjaśnić prokuratura, że mogła się odnieść do tego, co mówię o zawerbowaniu mojej obrończyni, bo pani obrończyni była zawerbowana jeszcze zanim mnie drugi raz wsadzono do aresztu. To znaczy, że na mojej sprawie aresztowej ja nie miałem obrony, czyli tej, te, to postanowienie jest Bezprawne, bo nie miałem obrony. Ja, wam się robi bardzo, bardzo, już tutaj mówię o tych ludziach prześladujących mnie z C B A bardzo, bardzo gorąco, a te działania w ciągu tych trzech dni, które opisałem, powinny być wyjaśnione. Przypominam tylko, że w dwa tysiące dwudziestym roku na y, trzy miesiące przed zatrzymaniem mnie, tym drugim bezprawnym, kiedy już pani obrończyni była zawerbowana, po złożeniu przez nas z Jankiem Pińskim materiałów, których rzekomo miało nie być, które zabrało ode mnie C B A i okazało się, że pendrive okazały się puste. Nie byłem kolekcjonerem pustych pendrive'ów. Pan sędzia prowadzący sprawę po uzyskaniu tych informacji zgłosił wniosek do komendanta głównego policji o objęcie Jana Pińskiego i mnie ochroną ze względu na zagrożenie dla życia i zdrowia. My żeśmy tylko zgodzili się na część tej ochrony, nie zgodziliśmy się na ochronę, żeby ludzie Kamińskiego byli z nami dwadzieścia cztery godziny na dobę. Wydaje mi się, że te wszystkie informacje, przynajmniej tak kompleksowo, powinny być wyjaśnione przez prokuraturę, jakąś niezależną, może już niezależna służba powinna to robić, nie C B A, bo C B A dalej się zajmuje moimi sprawami, mimo tego, że jestem <laughs> ofiarą Pegasusa. <clears throat> Widzicie Państwo, ja podaję suche fakty, dowody, zdjęcia. Jeżeli ktoś uzna, że to jest wymysł mojej, nie wiem, tutaj wyobraźni, albo ja chcę zrobić wokół siebie jakąś tutaj medialny, medialny show, to tak nie jest, bo jak widzicie Państwo, to wszystko ma poparcie w tych dowodach. Czekam na reakcję, a to, że ja to Państwu powiedziałem, to, to być może mi ratuje życie, bo ja nie wiem, po co ci ludzie ewidentnie chcieli wpaść na moją posesję, kiedy byłem sam. Ja na przykład zakładam taki scenariusz, bo ja zakładam różne scenariusze, że mogli chcieć mi zrobić krzywdę i rozwalić monitoring. I wiecie Państwo, a pan Siemoniak by stwierdził i reszta, no, że ja pracowałem wśród bandytów, no to i tak mi się stało. Trudno, a sprawy by nie było. Nie będzie tak, słuchajcie, ja się zabezpieczyłem, czekam, kiedy państwo zacznie mnie chronić, a nie mnie cały czas gnębić. Podaję świadków, podaję świadków, e, których się nie przesłuchuje, podaję dowody. Jeżeli to ma być również tym początkiem, żeby dalej mnie gnębić, no to przyznam się wam, że, że ja nie pozwolę na to, bo być może tutaj dojdą do wniosku, że należy, nie wiem, w jakiś sposób mnie tak przesłuchiwać, czy w taki sposób tę sprawę wyjaśniać, żeby to było dla mnie uciążliwe, dolegliwe, kłopotliwe. Nie, ja jestem otwarty do współpracy w miarę sprawiedliwości, ale nie z, ze skorumpowanymi ludźmi. Nie. Dajcie normalnych, dajcie nowych. I działajmy. Pamiętajcie, najdłuższa żmija przemija. A moją tarczą jesteście wy, bo wy wiecie. Teraz już jest duży kłopot zrobić mi jakąś krzywdę. Dziękuję Państwu za uwagę. Na bieżąco będę Państwa oczywiście o wszystkim informował, mimo tego, że będą chcieli nałożyć na to kaganiec. Bo wszystko musi być ściśle tajne. Tak jak moje sprawy, które inni upubliczniają, przynajmniej te wątki, kawałki tych wątków, które mają być jakimś takim zbiorem kompilacji nieprawdziwych na mój temat. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.